Dziesiąte jubileuszowe spotkanie noworoczne gminy Strzałkowo zostało zorganizowane w miejscowym ośrodku kultury. Wydarzenie na stałe wpisało się w samorządowy kalendarz imprez i co roku jest okazją do spotkania się ze sobą osób z różnych środowisk z terenu gminy i nie tylko. Swoją obecnością uświetniają je lokalni przedsiębiorcy, rolnicy, księża i oczywiście samorządowcy. Tym razem w sali Goku gościło około stu pięćdziesięciu osób. Ta tradycja została zapoczątkowana dokładnie dziesięć lat temu, mówi wójt Dariusz Grzywiński.
Kiedy spotykaliśmy się w okresie Świąt Bożego Narodzenia na różnego rodzaju branżowych, zawodowych wigiliach, okazało się, że mamy zbyt mało czasu, aby wszystkich odwiedzić, z wszystkimi się spotkać. I ustaliliśmy z grupą strażaków, sołtysów, radnych, że będziemy się spotkać już po tym poświątecznym, spokojniejszym, w tym spokojniejszym czasie, po to, aby móc zupełnie na luzie podsumować mijający i zaplanować nadchodzący rok. I tak od dziesięciu lat, bo akurat mija dokładnie dziesięć lat, kiedy pierwszy raz spotykaliśmy się na spotkaniu noworocznym. Jak widać po frekwencji, zainteresowanie takimi spotkaniami nie maleje, a to z kolei dla nas jest takim bodźcem do organizacji kolejnych spotkań noworocznych.
W swoim przemówieniu wójt nakreślił gościom najważniejsze wydarzenia w gminie Strzałkowo w dwa tysiące szesnastym roku. Podsumowania dopełnił przygotowany tradycyjnie z tej okazji film. To był trudny rok dla strzałkowskiej gminy, podkreślał jej wójt.
W swoim wystąpieniu podkreślałem i sprawę mleczarni, i problem z dofinansowaniem słupeckiego szpitala. To były tematy, które budziły bardzo dużo emocji wśród radnych, wśród społeczeństwa, ale udało nam się rozstrzygnąć je w moim przekonaniu dobrze. Natomiast trudny też, bo weszła reforma oświaty. Ona praktycznie w każdej gminie, tak jak w Polsce, tak i tu w Strzałkowie, no, dokonuje rewolucji. Natomiast ogólnie, jeśli chodzi o inwestycje, to był rok przeciętny, dlatego że nie było żadnych środków unijnych. Programy unijne ruszają w tym roku, a więc tutaj w perspektywie dwa tysiące siedemnastego roku mamy nadzieję, że ten rok będzie lepszy. Tamten był na poziomie naszych możliwości, bez środków zewnętrznych, bez udziału środków unijnych.
Na koniec zebrani wznieśli toast symboliczną lampką szampana, składając sobie najlepsze życzenia. Które z nich są najważniejsze?
Przede wszystkim myślę, że spokoju, spokoju, zdrowia, bo to są elementy, które powodują, iż mamy marzenia. Takie marzenia, które jak uda się je urzeczywistnić, to z pewnością uczynią naszym życie, nasze życie bardziej fascynującym. Ale warto też życzyć już po spełnieniu tych marzeń prawdziwych przyjaciół, aby te sukcesy było z kim skonsumować. Także spokoju, zdrowia i radości, radości każdego dnia i wielu sukcesów.
Spotkanie noworoczne uświetnił także koncert Justyny Bacz i Mariusza Dubrawskiego.
Mon cœur y voit comme une chance.